Cześć! Z tej strony Naruciak, co ty taki nerwowy? A dzisiaj totalnie nie clickbait. Nie oglądaj tego odcinka o 3 nad ranem. Co jest? O kur... Halo! Jest to ktoś? Nie oglądajcie go również o 24, bo nigdy nie wytrzecie szklanki.
Co wytrę, to znowu są maźgi co chwilę. Już mnie po prostu szlag bierze.
Dzisiejszy odcinek jest nawiedzony jak Teletubisie.
O, Santa Lucia Maria. O.
Komentujemy dzisiaj nowy paradokument Miłość w rytmie disco. Nie pokażę wam intra, nie chcecie widzieć intra. Niby nowy paradokument, niby go nigdy nie nagrywałem, ale cringe ten sam. I ba, jest coś nowego. To jest piękna edycja. I uwaga, Piotrek przygotował animację dla debili. Moi drodzy, w edycji dla debili mamy do czynienia z wyjątkowo głupim odcinkiem, a dlatego, że zależy mi przede wszystkim na udanym dzieciństwie mojej młodszej części widowni, to ostrzegam, że po tym odcinku wam spadnie poziom inteligencji na pewno. A jak na razie zapraszam. Na ciumkaloczki zapraszam. Siup!
Wiedziałaś, że uwierzę.
O! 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 Krew mi chyba leci! Dlaczego to intro tak wyskakuje na człowieka?
Paweł przygotowuje bar do kolejnej imprezy w klubie.
Paweł to gwałci szklankę, a nie przygotowuje klub na imprezę.
Zdążył już trochę zapomnieć o konflikcie z Robsonem wywołanym zazdrością o Darię. Nie spodziewa się jeszcze, że czekają go w najbliższym czasie problemy z nieco innego wymiaru.
Trę, trę i trę. I co wytrę, to znowu są maźgi co chwilę. Już mnie po prostu szlag bierze.
No to szmatę zmień, tam masz kilka.
Już zmieniałem 15 razy i nic, patrz.
Dokument zaczyna się od kolesia, który nie potrafi wytrzeć szklanki. Tak, to dobra zabawa się zapowiada.
No faktycznie coś tu jest, ale...
No coś tu jest.
Dawaj, uderz ją, nie będzie ci baba kubków komentowała.
No i znowu maźgi, no.
Nie chcesz chyba powiedzieć, że dostałeś objawienia.
Tak.
Nie wiem, o co chodzi, kompletnie nie rozumiem. Może gdybyście mieli mikrofon przy kołnierzu, a nie w dupie, to cokolwiek bym rozumiał.
No i chyba jednak nie zwariowałem. To, że akurat te szklanki, które wziąłem do ręki, były brudne, to był zbieg okoliczności.
On dalej gada o szklankach. To już jest druga minuta par dokumentu.
Zresztą później wszystko się wyprało w zmywarce i było czyściuteńkie, pachnące, błyszczące, a my się przynajmniej pośmialiśmy.
Paweł, 28 lat, odkrył co to zmywarka.
Nikola, zobacz. Widzisz to, co ja?
No, cukier.
Strzałka. To może jest jakiś drogowskaz?
Wiesz co, to chyba muszę pod innym kątem popatrzeć, bo ja tutaj nic nie widzę.
Swoją drogą, musicie wiedzieć, że Miłość w rytmie disco to historia, która dzieje się w alternatywnej rzeczywistości, gdzie istnieje magia, smoki, orki, no przede wszystkim zjawy i duchy, więc mamy cały odcinek paranormalny. Mam nadzieję, że nie jesteście słabi psychicznie, bo to będzie straszne. W końcu to jest Duch na dyskotece. Tą creepypastę będą ludzie opowiadać przy ogniskach.
Tak, no, faktycznie. Piękny cukier, słuchaj. Idę po zmiotkę, bo to...
Nie, no to jest strzałka.
Mi to wygląda na parapet. Totalnie wiadomo skąd przechodzimy nagle do momentu, w którym mamy trzech bogusiów, profesjonalni detektywi wynajęci przez szefa klubu. Poszukują oni dowodów dla szefa, że żona go zdradza. Potrzebujemy przerwy od szklanek, okej?
Ty, ej, no co? Nie spać, zwiedzać, zobaczyła nas przez ciebie.
Co jest
To nieprofesjonalne. Czekaj, dobra, nie patrzę.
Czemu nie wszyscy wyglądają tak samo? I czemu to wygląda tak mimicznie? Me and the boys.
Czekajcie. Ktoś do niej idzie. Ona się z kimś puka na boku.
Totalnie! W końcu dała mu buzi w policzek.
Będziemy to mieć.
No to dobry sprzęt. Profesjonalny.
Chipsika?
A daj sobie chrupnę.
Mogę też jednego?
Godzinę później bracia opijają swoje udane śledztwo. Udało im się zdobyć dowody na to, że Krystyna ma romans z Andrzejem.
100% proof. Zasłużona pijanko.
Powiedz, co ty tak przysypiałeś w tym samochodzie.
A nie chcę o tym mówić, miałem ciężką noc.
Dobra, mów o co chodzi, bo już mi się śmiać chce, jak mówisz. No.
Sprawa dotyczy naszej siostry.
Jak to naszej siostry?
Śniła mi się, że płacze.
To niedobrze.
Podejrzewam, że szwagier ją zdradza.
Co ty mówisz? Sprawdziłeś to?
No właśnie całą noc siedziałem pod ich domem.
No i co?
No i siedział całą noc pod domem.
5 minut później.
Co jest? O kur... Halo! Jest to ktoś?
I zaczynają się egzorcyzmy Emily Rose.
Otwórzcie! Halo!
Umrzesz w obsikanej męskiej toalecie. O kurwa! Jezus, znowu ten jumpscare zasrany.
Tak wcześnie i ty pijesz? I to jeszcze w pracy?
Daj spokój.
Daj mu spokój.
Daj spokój.
Ale coś się stało?
Zaciąłem się.
Przy goleniu?
Nie przy goleniu, w toalecie się zatrzasnąłem.
Wy nie rozumiecie. Jak prawie umarłem.
Dziś wam opowiem, jak prawie umarłem.
I jeszcze mi światło zgasło.
A, przestraszyłeś się.
Waliłem w drzwi, krzyczałem, nikt mnie nie słyszał. Ty byś się nie przestraszyła, jakby ci zgasło światło w jakimś ciemnym miejscu i byś była zatrzaśnięta?
No nie wiem, no nie byłam w takiej sytuacji, ale pewnie tak.
A co najlepsze, te drzwi później odpuściły same.
A on dalej wyciera szklanki, dalej, dalej.
A ty co tak też szklanki przeglądasz?
Bo są upaćkane.
Ty nie wiedziałeś, że duchy zostawiają na nich ślady?
Jakie duchy?
Słuchaj, ty naprawdę myślisz, że w naszym klubie straszy?
Nie można z takich rzeczy żartować.
Jeszcze raz, że żartuję z takich rzeczy, to opętam ci babcię.
Ja Zwariowałeś?
Chcesz też życie stracić, utracić? Słyszałeś kiedyś o młynie z Shaolin? Chcesz zobaczyć buta na swoim tylnym płacie przysadki mózgowej?
Przestraszyłeś się tego?
A ty byś się przestraszył takiej maski? Polej mi.
Jak dzieci, jak dzieci.
Głupio dałem się podejść. Teraz przez tydzień będą mieli ze mnie polewę.
7 dni. 168 godzin. 1080 minut. Co do sekundy będą się z ciebie śmiać.
W tym samym czasie bracia detektywi śledzą męża siostry. Chcą sprawdzić, czy szwagier rzeczywiście prowadzi podwójne życie.
Idealna ekipa zboczeńców.
Dobra, poszedł. Po co mu taki miś? Może na jakieś dupy kupił.
To podejrzane.
A nie dla siostry?
Siostra nie ma teraz ani urodzin, ani imienin. Święta też się nie zbliżają.
Poza tym nie jest już dzieckiem.
No właśnie, dzieciaka zrobił.
Jak dzieciaka? Naszej siostrze?
Zrobił dzieciaka jakiejś dupie.
Co ty świrujesz?
No, na pewno.
Musimy go dorwać.
Poczekajcie, czekajcie, najpierw musimy zdobyć dowody.
A potem go zabijecie. Na serwerze Hardcore Minecraft, ale wszystko po kolei. Po kolei.
Szefie, możemy chwilę zająć?
Proszę bardzo, siadajcie. No co się stało, no? Wyglądacie, jakbyście się bali o czymś powiedzieć.
Chodzi o to, że domagamy się, aby szef sprowadził do klubu szamana.
Szamana?
Raz, dwa, trzy, tu szamana tego, smoka z Metina.
Jakaś nowa gwiazda disco polo? Bo nie słyszałem.
Nie, nie. Szaman to szaman. To taki ktoś, kto się zajmuje... No czym się zajmuje szaman?
No, szaman się zajmuje...
Nie no, ja wiem, czym się zajmuje szaman, tylko po co nam taki ktoś w klubie?
Bo tutaj straszy.
Straszy? Nie no, Kryśka to rzadko bywa w klubie. Nie no, co wy, na serio?
My nie możemy pracować w takich warunkach, bo dojdzie do tragedii.
Do tragedii. Ale po co nam szaman? Nie lepiej sprowadzić księdza?
Nie, nie. Ksiądz wyjdzie drożej.
A nie, jak drożej, to szamana rzeczywiście.
A Paweł do końca życia będzie wycierał szklanki.
Liczyłem, że za chwilę powiedzą mi: hej szefie, mamy cię, ukryta kamera, to był żart. No ale nie, oni tak na serio. A z drugiej strony niech przyjedzie ten szaman do klubu i wypędzi z niego te złe moce.
Najlepszy szef. <laughs> Nie ma lepszego.
Tydzień później w klubie zjawił się szaman.
Prababcia będzie zła, że wnuczek ukradł jej ludowe ciuchy z szuflady.
W skupieniu dokonuje oględzin, bada energię miejsca.
<laughs> Dobre. Ej, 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 ale nie wąchaj tej ścierki. Nie wiesz, w ilu na szklankach była.
A ten kolega duch to... Ale on ma może coś ze szklankami wspólnego?
To bardzo możliwe.
Troszeczkę nie wierzę, jak oni polecieli. Jakby ja na początku sobie naprawdę żartowałem z tego wycierania szklanek. Ja myślałem, że to będzie dosłownie przez 2 minuty. A to jest przez 24 minuty parę dokumentów.
Super, że Albert zdecydował się na sprowadzenie szamana do klubu. Przynajmniej teraz będziemy wiedzieli, co nas prześladuje.
Taki zły, złośliwy duch was prześladuje. Jego imię to głupota i brak edukacji.
A przecież taki duch może się porządnie zezłośliwić i robić coraz to dziksze psikusy. Trzeba go zdusić w zarodku.
Jak można być dorosłym człowiekiem i wierzyć w duchy?
Szaman tłumaczy, że za moment wszyscy wpadną w stan ni to transu, ni to hipnozy. Jedna z osób w kręgu stanie się kimś w rodzaju medium dla ducha.
Niech wszyscy zamkną oczy. Nic nie mówimy. Chwyćmy się za ręce.
Chyba komuś burczy w brzuchu.
Po co tak znienacka walnąłeś takim cringe'em?
Silencio. O, Santa Lucia Maria.
<laughs> Skeczyk.
Niech siła transgalaktycznego cybermodulatora wzbudzi duchy naszych przodków.
O, gwałcik, mobbing, molestowanko w pracy, yummy. Pajusio. 200 zł za odcinek, a przy okazji jeszcze sobie pomaca.
Dawno temu była tutaj osada słowiańska i był kapłan, który nie mógł zasnąć, bo przeszedł na ciemną stronę mocy.
Darth Vader?
Ważniejsze, że po naszym seansie duch zasnął. I od teraz wy możecie spać spokojnie. Misja zakończona.
Co tu się wydarzyło w ogóle? Co ja oglądam? Do mnie dopiero to dociera.
Co jest?
Odejdź.
Co?
Odejdź, proszę.
Boisz się mnie?
Tak, boję się ciebie.
Ale przecież ja udawałem.
Zostaw mnie!
Udawałem!
Co jest? Demon cię atakuje?
Boję się świrów.
Bardzo dobrze.
Nasze drogi złączył nagle dobry los, przyjaciel mój.
Co tam?
O.
Aż mi się zimno zrobiło.
No cóż, to, że mnie opętało, to ja tylko udawałem, no ale Daria w to uwierzyła i teraz się mnie troszeczkę boi, no.
Ten paradokument to jest dosłownie festyn ludzi z 5 IQ.
Robson niepotrzebnie mi się wciął w rozmowę, ale znajdę jeszcze odpowiedni moment na to, żeby zawładnąć jej sercem.
Wiesz co, możesz tak samo jak Boguś posiedzieć całą noc pod jej domem.
No właśnie całą noc siedziałem pod ich domem.
Nawet jeżeli Paweł robił sobie tylko jaja, porządnie się wystraszyłam. Wyszedł na niezłego psychola. Nie lubię, jak ktoś jest nieprzewidywalny. Ta cała akcja z duchami. I jeszcze Paweł mówił w jakimś dziwnym języku.
Po prostu. <laughs> Po prostu. Miłość w rytmie disco. To był duży błąd, że odkryłem ten paradokument. Nie jestem z tego dumny, więc chyba sobie stąd pójdę. Widzimy się niestety już niedługo, ponieważ za 3 dni. Więc do zobaczenia w niedzielę. Chyba będzie gorzej w niedzielę. Chyba mi jest gorzej. Tak, jest mi bardzo źle. Chyba muszę iść. Cześć!